A recepta na powrót do domu mogła być prosta. Jest nią zabranie w podróż hulajnogi. Bohater kolejnego materiału właśnie na niej podróżował po Afryce. Poznajcie go.
Przez Afrykę do Katowic na hulajnodze. To brzmi szalenie, ale jest możliwe, bo tak przez osiem miesięcy przemierzał świat Jan, który niedawno wrócił z tej niecodziennej wyprawy.
To jest bohater, to jest hulajnoga, którą używałem, żeby przyjechać Afrykę. Przejechałem trzydzieści siedem tysięcy kilometrów i e, odbyło się to przez trzydzieści jeden krajów. Wybrałem hulajnogę, bowiem jest to bardzo sprytny środek transportu. Co wioskę dzieciaki zlatywały się tylko, żeby móc pojeździć na tej hulajnodze, ponieważ hulajnoga nie jest powszechna. Rowery są bardziej powszechne w Afryce, natomiast hulajnóg jeszcze nie ma.
Podczas takiej wyprawy przez Afrykę nie mogło zabraknąć iście dzikich i egzotycznych przygód.
Udało mi się raz wjechać do Parku Narodowego, do którego można było chodzić i tam faktycznie jeździłem wśród zebr, wśród żyraf, wśród hipopotamów czy krokodyli, więc na pewno świetne przeżycie.
Człowiek na hulajnodze z plecakiem i namiotem budził ogromne zainteresowanie tamtejszej ludności.
Wiele z tych plemion bało się tego namiotu, co było niezwykle ciekawe, ale też było niezwykle zaciekawionych, ponieważ nigdy nie widzieli, że da się zbudować dom w pięć minut. I przez pół wieczoru trwała dyskusja, gorąca debata nad tym, jak można zbudować dom w pięć minut, po czym kulminacją tej dyskusji było pytanie, gdzie w tym namiocie jest telewizor. Telewizora nie ma, ale to też pokazuje, jak bardzo różnią się nasze wizje, ich o nas i nas o nich.
Przez te osiem miesięcy Jan zebrał wiele ciekawych doświadczeń i pamiątek, którymi dzieli się podczas swojej wystawy w Katowicach.
Jest to taka forma lekkiej opowieści o ludziach, o, o tamtej architekturze, o urbanistyce i są to głównie zdjęcia razem z krótkim opisem, ubrania, które zostały uszyte oraz filmy, które uzupełniają całość tej opowieści.